Problem jest, jak ludzie zaczynają chcieć i chcieć i chcieć. Ja chcę energię, nie mam energii, chcę dostać, chcę więcej energii. Nie ma energii, ja chcę tą energię, chcę, chcę to, chcę tamto. Jak chcesz i chcesz i chcesz i chcesz i brać i brać i brać i brać, to w pewnym momencie wychodzisz z równowagi i wszechświat kładzie ścianę przed tobą i mówi nie, więcej nie dostaniesz. Więcej nie dostaniesz, bo przestałeś dawać. Nie wydajesz. Nie dostaniesz więcej. Często ludzie po rozstaniu, nie? Są w takim trybie, gdzie nie dostają. Ta osoba zostawiła cię, poszła sobie z jakąś inną osobą i bawi się i jest jej dobrze. I ty mówisz, chcę cię, potrzebuję cię, napisz mi, napisz mi, chociaż napisz mi jeden tekst. Dlaczego mi nie odpisujesz? Jeden SMS, daj mi jeden SMS, żebym wiedział, że wszystko okej u ciebie. Tylko to chcę. Daj mi coś, daj mi trochę uwagi, daj, chcę, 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 bo ja chcę. Może dla odmiany dasz. Może dasz przede wszystkim spokój tej osobie. Może pozwolisz, może wejdziesz w tryb dawania i pomyślisz sobie, niech ta osoba żyje i robi to, co chce. Niech dostaje to, co chce, niech robi to, co chce. Już nie będę chciał, tylko dam. Dam spokój tej osobie, dam przestrzeń, niech sobie żyje, niech robi to, co chce. I zacznę dawać sobie to, co potrzebuję. Dam sobie trochę pewności siebie, dam sobie trochę szacunku. Tylko że nie możesz powiedzieć taką pustą myśl. Szanuję siebie. Taką afirmację. Szanuję siebie, szanuję siebie, szanuję siebie, szanuję siebie, szanuję siebie. To jest pusta myśl. W tej myśli się znajduje tylko słowo szanuję siebie i nie ma nic tam, nie ma esencji. Będzie esencja, jak rzeczywiście zrobisz rzeczy, które wzbudzają szacunek. Czyli pokonasz swoje różne problemy. Zrobisz pewne rzeczy, z których będziesz dumny. Przejdziesz przez pewne trudności, osiągniesz to, co chcesz osiągnąć. Wejdziesz w pewne sytuacje i nauczysz się czegoś lepiej. Przejdziesz przez porażki, będzie trudno, będziesz musiał wydawać energię, ale uda ci się, jak będziesz się starał i starał i starał, coś ci się uda. Uda ci się to, uda ci się tamto. Wydajesz energię teraz. Powoli budujesz szacunek. Dajesz sobie szacunek. To jest dłuższa droga, musisz więcej dać. Bo za długo byłeś w tym trybie chcę, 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 teraz musisz dać. Daj sobie szacunek, buduj ten szacunek. Jak pokonasz pewne problemy, jak staniesz się lepszy w czymś, jak przejdziesz przez pewne uczenie się, przez pewne porażki i jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze to, jeszcze tamto, spróbuję tak, zrobię to, zrobię to, zrobię to, pokonasz parę rzeczy i będziesz później mówił, kurczę, no kozak, pokonałem to, udało się to, umiem to, mogę to. Jestem trochę dumny, jestem pewny siebie, bo mimo wszystko udało mi się, mimo wszystko kontynuowałem.
Teraz jak mówisz, szanuję siebie, to nie jest pusta myśl. Tam znajdują się wszystkie te rzeczy, które zrobiłeś, wszystkie te twoje doświadczenia, to co przeszłeś. Jest gęste. Teraz z założenia szanujesz siebie, z założenia patrzysz się na siebie i mówisz, kurczę, no szanuję siebie. Przeszłem przez tyle, udało mi się to, udało mi się tamto. Traktujesz siebie tak, tak widzisz siebie tak i dajesz sobie szacunek, tak mówisz, szanuję cię, no kurczę, do siebie, nie? Mówisz, szanuję cię. Kozak! I masz tą aurę szacunku, że szanujesz siebie. I nagle co się dzieje? Masz większą pewność, większy szacunek do siebie, większe zaufanie do siebie i nagle zaczynasz dostawać. Nagle ludzie zaczynają cię szanować, bo masz tą aurę. Nagle ludzie chcą mieć bardziej do czynienia z tobą. Nagle ludzie chcą ci dać więcej. Chcą być koło ciebie. Dałeś, teraz dostajesz. Tak samo z energią. Ludzie chcą energię. Chcę mieć energię, chcę mieć energię, ale nie mam energii, jestem wyczerpany z energii, nie mam energii. Musisz wydać. Bo póki żyjesz, masz trochę energii do wydania. Ważne jest to, żeby wydać ją inteligentnie. Jedna z podstawowych rzeczy, jeżeli chodzi o twoją energię w ciągu dnia, nie? Nie mam energii, jestem zmęczony, nie mam energii. Jedna z podstawowych rzeczy to jest ruch. Ruch. Aktywność fizyczna, sport i tak dalej, treningi, ćwiczenia i tak dalej. Oczywiście, wiadomo. Ale ogólnie w ciągu dnia człowiek nie jest stworzony na to, żeby siedział większość dnia. Człowiek jest stworzony po to, żeby się ruszał w ciągu dnia. Pozostań w ruchu. Podstawy. Podstawy, totalne podstawy. Jeżeli chodzi o twoją energię, to jest spanie, aktywność fizyczna i dieta. Wracamy do podstaw, nie? Spanie, śpisz tyle, ile tobie pasuje, ile tobie odpowiada. Każdy ma inne godziny. Ktoś może śpi 8 godzin, jest ok, ktoś śpi 6 godzin, jest ok, ktoś musi spać 9 godzin i być ok. Ja teraz, w tym momencie aktualnie, ja osobiście 9 godzin. W lecie około 7. Są dni, są okresy w zimie, gdzie śpię 7. Ale to jest jak nie ma za dużo stresu i za dużo oporu w ciągu dnia. Im więcej oporu jest w ciągu dnia, im więcej razy jesteś w takim o nie, o nie, o nie, im więcej jesteś w takim spięciu, tym więcej będziesz musiał odpuszczać, żeby wyrównać rachunek, nie? Więc będziesz prawdopodobnie musiał więcej spać, jak jesteś w dużym stresie i takim oporze. Każdy ma swoje godziny. Śpisz tyle, ile potrzebujesz, organizujesz się, żebyś spał wystarczająco.
Kolejna rzecz. Podstawowa aktywność fizyczna, regularne ćwiczenie, codziennie ruszać się, chociaż trochę. Może masz jakieś intensywne treningi 3 razy w tygodniu, ale resztę dni też musi być jakieś rozciąganie, jakiś ruch, jakiś spacer. Musisz być w ruchu, musisz wydać, musisz wydawać cały czas, po trochę. Nie chodzi o to, żebyś był cały czas spięty, że ja muszę stać i robić byle co, ale trzymać się w ruchu, żeby była taka kontynuacja, żeby płynęła energia. Bardzo ważne. I dieta. Wiadomo, mniej cukru. Jedna z najlepszych rzeczy na energię dla mnie osobiście to jest mniej cukru. Mniej węglowodanów. Jem węglowodany, jem owoce. Jeden z najlepszych owoców dla mnie osobiście i jem go praktycznie tylko przed treningiem, bo dostaję taki bardzo jakościowy cukier. To jest ananas. Jeden taki grubszy plaster ananasa przed treningiem. Tak pół godziny, 40 minut przed treningiem. Bardzo fajnie ten cukier tak uzupełnia mi się glikogen w mięśniach, tak jakoś tak działa dobrze. Takie dobre węglowodany i tak są używane szybko. W sensie mój organizm je wchłania łatwo i są używane od razu. W treningu. Czuję ten trening, że mam więcej trochę energii. Dieta najlepiej według mnie, jak jest minimalistyczna. Czyli nie chlapiesz dużo różnych rzeczy, a i ten składnik, i ten składnik, zjem te owoce, jeszcze te orzechy, i to kakao, ten w proszku, maka, to, tamto, jeszcze te suplementy, jeszcze to, jeszcze te składniki. No, minimalizm. To jest przereklamowane, to bombardowanie się wszystkimi tymi dobrymi rzeczami. Na dłuższy okres czasu. Dobrze jest, jak jest różnorodność, ale nie w jednym dniu. Ja osobiście jem tak minimalistycznie 2 posiłki, późne śniadanie, bardzo późno, bo praktycznie robię post codziennie, i kolacja wieczorem. I przed treningiem, jak będzie trening gdzieś pomiędzy, to zjem plaster ananasa albo trochę orzechów, tak pomiędzy, takie małe dodatki. Ale ogólnie to 2 posiłki, śniadanie i kolacja. I to się składa z 3 składników. Kolacja 3 składniki, śniadanie 3 składniki i jakaś przyprawa. I tyle. I zmieniam. Następny dzień jakieś inne danie, gdzie będą inne składniki. Następny dzień jakiś inny owoc. Tym razem ananasa przed treningiem, albo dzisiaj nie mam treningu i zjem sobie trochę granatu. Dzisiaj trochę banana. Nie tak, że banan codziennie, ananas codziennie, to codziennie. Nie. Rotacja. Minimalizm. Mało rzeczy, proste. Więcej energii dostajesz praktycznie od innych rzeczy, nie od jedzenia.
Pasja. Duchowość. Brzmi to tak odjechane, nie? Jak ci ludzie, którzy nie jedzą nic i dostają energię ze słońca i tak dalej. Nie jestem za bardzo po tej stronie, że siedzisz, nie jesz i masz energię ze słońca, ale dużo energii dostajesz, jak masz poukładane w głowie, jak twoja psychika jest w dobrym stanie, jak jesteś na wysokich wibracjach, jak coś cię pasjonuje, jak jesteś zgrany ze swoją misją i pasją, to dostajesz jakąś energię, jakiś taki prąd, taki napęd. I nie chudniesz, nie robisz się coraz chudszy i chudszy i chudszy i chudszy przez to, że jesz mniej. Utrzymujesz jakąś wagę. Bardzo dużo energii dostajemy od innych rzeczy, od dobrego dotlenienia, jak dobrze oddychasz, jak masz poukładane w głowie, jak twoja psychika jest spokojna, jak masz jakąś pasję i coś cię rusza, coś cię animuje codziennie do życia i chcesz i próbujesz i starasz się i robisz coś ważnego. Takie rzeczy dają bardzo dużo energii. Jedzenie to jest dodatkowa rzecz. Może ci dać energię, ale to nie jest główne. Dla organizmu, żeby przeżyło, tak, jest główne, nie? To jest potrzebne. Ale jeżeli chodzi o tą jakościową energię, to nie jest główna rzecz. Jedzenie. Jeżeli chcesz mieć tą energię taką niesamowitą. Jak masz takie dni, gdzie nie masz energii i przyłapujesz się i widzisz, że o, mam taki zjazd dzisiaj, to bardzo ważne jest to, żeby utrzymać się w miarę w ruchu i robić rzeczy, które są konstruktywne. Nawet jak są banalne. Czyli jak widzisz, że masz zjazd energii, to wydaj. Wydaj trochę energii i powiedz, zrobię tą kolejną rzecz. Odkurzę na przykład, albo dzisiaj poukładam te rzeczy, posprzątam. Jakieś proste rzeczy, ale żeby był ruch, żebyś nie siedział i nie zaczął myśleć za dużo. Bo jedna z najważniejszych rzeczy, która wyżera twoją energię, to jest tutaj, jak w twojej głowie jest gaz naciśnięty i hamulec naciśnięty. Jak chcesz dużo, a nie robisz, bo nie możesz się zdecydować, to wyżera energię jak nic innego. Ten taki stres, gdzie chcesz, ale nie możesz, chcesz, ale nie możesz, chcesz, ale nie wiesz, jaką decyzję podjąć, ale chcę zrobić to, ale to nie mogę teraz. Jak jesteś w tym trybie, to po prostu wyżera ci się energia tak od razu. Bardzo ważne jest to, żeby unikać tych stanów, gdzie nie wiesz, co robić. Jak widzisz, że nie mam energii i chciałbym zrobić to, ale nie mogę, decyduj się szybko. Nie zrobię tej trudnej rzeczy dzisiaj, bo mam gorszą energię. Zrobię parę łatwiejszych. I się zabierasz, i robisz. I wchodzisz w te monotonne działania. Ważne jest to, żebyś, jak widzisz, że masz bardzo duży zjazd, nie masz energii, to wejdź w jakieś monotonne działanie i odpuść to, że dzisiaj zrobisz coś epickiego i pójdziesz bardzo do przodu i się rozwiniesz niesamowicie. Odpuść to i rób to coś monotonnego.
Ale konstruktywnego, nie? Jakieś obowiązki domowe, jakieś załatwienie jakiejś sprawy prostej. Po prostu w ruchu. I tylko tą rzecz. Ja mam tą rzecz do zrobienia. Jak robisz tą rzecz bez oporu, bez takiego, że ale tamto... Nie. Idę na całość w tą jedną rzecz. Jak się skończy, to będzie następna. Idziesz na całość w tą jedną rzecz, prostą rzecz. Twój mózg wchodzi w taki tryb myślenia, że ja wykonuję swoje obowiązki. Jedna rzecz do przodu. Aktywują się myśli. Jestem osobą, która załatwia sprawy. Aktywują się różne myśli związane z tym, co robisz. To jest myśl. To, co robisz, to jest jedna myśl, która dostarczasz sobie do głowy. Dostarczasz sobie taką myśl. Wykonuję swoje obowiązki, będę miał jedną rzecz mniej do zrobienia. Ta rzecz długo była zaległością i teraz będzie skończona, czuję się fajnie. Aktywują się takie myśli nieświadomie. Ty nie myślisz o tym, ale to się aktywuje tam. I poczujesz się lżej i nie ma oporu. I płynie ta energia. Wykonuję tą jedną prostą rzecz. Chodzi o to, żebyś utrzymał się w ruchu. Wieczorem możemy mieć ten czas, gdzie leżymy, gdzie odpoczniemy, jak się skończył dzień, nie? Dobrze jest mieć taki okres, gdzie nic nie będę musiał teraz robić, obejrzę sobie jakiś film, będę miał jakiś miły czas, skończyło się wszystko, nie mam nic do zrobienia, mogę zrobić sobie obiad i zjeść. Możesz mieć taki czas, ale większość dnia nie jesteśmy stworzeni na to, żeby leżeć w taki sposób. Utrzymaj się w ruchu. Kolejna rzecz, która może pomóc z brakiem energii dla mężczyzn, to jest nofap. Ja jestem bardziej za tym nie tylko nofap, tylko no sex. Możesz to przetestować tak 14 dni. Po 14 dniach prawdopodobnie zobaczysz efekty. Nic. Nic seksualnego. Nic. Zero. Nie ściągasz tej energii seksualnej w ogóle tam do tych narządów płciowych. Nie idzie tam. Jak mężczyźni robią nofap, to nie polega na tym, że powstrzymuje się i powstrzymuje się i powstrzymuje się i patrzysz się na kobiety i masz obsesję i patrzysz się na różne filmy i tak o nie, nie. Chodzi o to, żebyś nie pozwalał sobie nawet, żeby twój mózg poszedł tam. Żeby odpuścić całkiem ten wymiar seksualności, całkowicie. Jak przychodzą kobiety koło ciebie, jak coś widzisz w reklamie albo coś, bo wszędzie się sprzedaje seks, nie? Jak widzisz coś, to odwracaj wzrok, tak jakby żeby nie szły tam myśli nawet, żeby nie schodziła ta energia tam. To jest pomocne, zwłaszcza dla mężczyzn. Żeby trochę, tak jak z postem, nie? Żeby trochę nabrać więcej kontroli nad tą taką potrzebą, nie? Żebyś ty decydował. Tak jak post, jak robisz często posty, to zmienia się twój związek z jedzeniem. Możesz po prostu nie jeść, tak? Możesz decydować. Nie musisz, możesz wyłączyć ten głód, tak? Opanowywujesz to. Tak samo z seksem. Zaczynasz to opanowywać, jak robisz takie dłuższe okresy no fap, no sex, nic.